Siemano, siemano, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek z Kidowic z moją młodszą siostrą. Siemano, Tosia.
Hejo, hejo.
Słuchajcie, teraz mamy takie odcinki, które po prostu polegają na naszym starcie na Kidowicach, bo po prostu musimy się jak najlepiej tutaj rozwinąć. I sytuacja wygląda tak, że y, aktualnie, ja nie wiem, czy już widzieliście ten odcinek, czy nie, bo już mi się gubi w to, kiedy kto co wrzuca, ale y, jak nie, jak nie, ja chyba jeszcze nie widzieliście, chyba jutro zobaczycie. Jutro zobaczycie odcinek, w którym razem u Dave'a byliśmy już wszyscy razem, teraz póki co jeszcze u mnie na kanale są odcinki, gdzie nie jesteśmy wszyscy razem, jestem sam z siostrą, po prostu muszę ją jakoś prowadzić to wszystko, a dzisiaj postaram się zdobyć pierwsze diamenty mojej siostry w Minecraft. To się cieszysz się?
Tak, bardzo się cieszę, no.
No to super. Ja, powiedz mi, jakie masz narzędzia? Masz ten kill off i co masz tam jeszcze?
E, I ja mam e, siekierę.
I siekierę, dobra. Słuchaj, musimy się przygotować na pójście do kopalni, ponieważ dzisiaj będzie mocny dzień.
Ale
Ja tutaj mam jakieś swoje narzędzia i tego nie potrzebuję, to, to i to zabiorę sobie, dobra, pyk, pyk.
mam słabą siekierę właśnie.
Dobra, y, siekiera, to be, patrz, masz miecz. Masz miecz, będziesz miała miecz do, do walki.
Dzięki.
E, ja tutaj gdzieś przepalałem tutaj.
Do walki?
Tutaj przepalałem, patrz.
Ciekawe z kim?
Ała, nie bij mnie, nie bij mnie, patrz, masz.
No ale do walki.
Ale no dobra, ale nie walki ze mną, bo jak mnie bijesz, to ja muszę jeść później i mi tracę ziemniaki.
O. Dobra, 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 dobra. Dziękuję za ziemniaki.
E, weź, weź te ziemniaki, żebyś miała co jeść. E, co nam się jeszcze przyda? Przyda nam się to, żeby tak, zrobimy sobie crafting, zróbmy sobie tak, żeby mieć trochę patyków ze sobą. Dobra, więc zróbmy pyk i pyk, dobra. Jesteśmy przygotowani na to, żeby ewentualnie zrobić na miejscu sobie jakieś narzędzia i potrzebujemy piec. I jeszcze przydałoby się jakiś, ym, jakiś węgiel by się przydał jeszcze. Czekajcie, czy ja tu jakiś węgiel mam?
Ej, fajne masz te drzwi, że ci się tak otwierają same.
No, no widzisz, to magia świąt. Dobra, biorę tutaj, tak, tyle starczy nam. Okej, a i pochodnia. Yy, słuchaj, masz pochodnię do ręki. Tu, weź sobie.
No, pokaż.
I teraz tak, weź ją do ręki i kliknij F.
No.
Widzisz, teraz ci się dało to w drugą rękę i możesz mieć w drugiej ręce i jak będzie ciemno, to będziesz widzieć, światło będziesz miała, a w drugiej ręce możesz mieć siekierę, więc jesteś już przygotowana na to.
Okej. O! O, dobra, dobra.
O, tu mam jakieś żelazo, wezmę je, bo może nam się przydać, żeby tam coś przepalić. Dobra, możemy lecieć, jesteśmy gotowi na to, żeby lecieć do, e, do kopalni. Z tym, że wiesz co, dobra, ja wykorzystam to żelazo jednak, zanim jednak pójdziemy. I robię tak, to daję tu i przepalmy, dobra, już zmarnuję jeden węgiel, wezmę tu, pyk, tak. Muszę to zrobić, bo ja muszę mieć wiadro. Wiadro może czasem uratować nie tylko mi, ale i tobie życie w tym, w tej kopalni.
Dobra. Czemu?
No bo czasem, wiesz, nie wiem, wpadniesz do lawy, to wyleję wtedy wiadro, tak żeby, żeby, żeby cię uratować, nie? Wy, wyleję wiadro wody wtedy. No a jak nie będzie tego wiadra wody, a wpadniesz do lawy, no to ci raczej już nie pomogę. Dobra, i ostatni do przepalenia, a tutaj żeby się nie marnowało, to damy to do przepalenia, żeby chociaż jakkolwiek wykorzystać tego ziemniaka. Więc uwaga. I pyk, i tak, dobra, i się przepala. Dobra, możemy lecieć, Tosia, gdzie ty jesteś?
Poczekaj, czekaj, poczekaj. No idę, idę. Czekaj, a, dobra, no.
A gdzie jesteś?
Tu w twoim domku.
A, dobra, dobra.
Wow.
Dobra, no to dawaj w takim razie, musimy w takim razie polecieć, yy, polećmy w tamtą stronę, polećmy w tamtą stronę, bo ja z tego co wiem, to tutaj właśnie są góry jakieś, więc wy polecimy troszkę poza Kidowice, tak żeby dostać się do jakiejś kopalni i po prostu tam zejdziemy na dół, no żeby się w jakieś ciekawe miejsce dostać, bo nie chciałbym dzisiaj znaleźć diamentów w taki tradycyjny sposób, po prostu zejścia na odpowiedni poziom i kopania się przed siebie, tylko chciałbym te diamenty znaleźć w taki naturalny sposób, po prostu chodząc po kopalni, bo jest na to szansa, więc mam nadzieję, że nam się to uda.
Dobra. Tu?
Tutaj widzę, że jest jakieś zejście, o, z, po, jakby wygląda obiecująco.
Czekaj.
Czekaj, zrobię sobie wiadro, bo zapomniałem.
Się nie widzę, no.
Dobra, robię wiadro, biorę to i bierzemy sobie szybko wodę.
Hopa, hop. Patrz jak śmigam, patrz jak śmigam. Hop.
Brawo, brawo. Dobra, chodź, schodzimy tutaj na dół, ja rozleję wodę i wskocz do wody. Albo czekaj, czekaj, jeszcze nie wskakuj.
Oj.
Ja się rozejrzę, czy tu w ogóle jest po co schodzić. Bo może być tak, że, że nie ma, ale dobra, widzę, że coś tutaj jest. Dobra, najwyżej będziemy wychodzić. Chodź, skacz, wskocz do tej wody.
Dobra. Oj, oj.
Nie trafiłaś do wody.
No, ale nie zginęłam przynajmniej.
Dobra, dobra, no chociaż tyle, ale dobrze, że to teraz przetestowaliśmy. O kurczę, to jest...
Oj, oj.
Tutaj jest jakiś... O dobra, schodzić tam na dół, tam nawet trzeba.
Ej.
Dobra, idziemy tu, no.
Oj, oj, dobra, chodź.
Dobra, i tu, i tu. Dobra, widzę, widzę gdzie idziesz.
Oj, oj, postawiłam pochodnie, poczekaj.
No, no to sobie ją zabierz, ten. Jeszcze raz postaw.
Okej, dobra.
Albo, znaczy nie postaw, tylko weź sobie jeszcze raz na F do, do ekwipunku.
F, dobra, i teraz biorę siekierę.
Dobra, no i chodź tu. Dobra, i patrz, tu jest ym, węgiel, który można zebrać, więc...
A.
Więc zbieraj sobie taki, taki węgiel, to, to czarne trzeba zbierać, nie?
Czekaj. Oj, oj.
Jak widzisz moba, to albo uciekaj, albo go bij. Masz dwie opcje do wyboru. Bijesz się z zombiakiem?
A. Ja nie jestem słabeusz, nie jestem słabeusz.
Zabijesz go? Dobra, dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobry, bardzo dobry fight to był. Szkoda, że go nie widziałem, zebrałem przynajmniej węgiel.
A.
Dobra.
Oj, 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 widzę, że tutaj mięsko mamy.
Dobra. Jest dobrze. Ale tego mięsa nie jest lepiej.
Czekaj, bo muszę coś zjeść.
Dobra, słuchaj, chodź, musimy... O, ta kopalnia nam się naprawdę dobra trafiła, bo my tutaj idziemy ciągle w dół i liczę na to, że zaraz tutaj trafimy na coś fajnego. Patrz, chodź tutaj. Tu jest lapis, widzisz? To jest potrzebne do enchantu.
No, pokaż, poczekaj.
Patrz, wykop sobie to. Wykop sobie to, ale kilofem. Nie to, nie to, nie to.
Oj.
Wykop sobie to kilofem, a ja tutaj zobaczę, co tu jest dalej.
Jestem normalnie, dobra.
Uj, tu nic nie ma <laughs> już. Dobra, w takim razie zbiorę tutaj ten węgiel.
Ale są te niebieskie.
No to co są niebieskie?
Ej, gdzie jest, gdzie jest ta moja pochodnia?
No postawiałeś sobie ją, albo pewnie ci gdzieś w ekwipunku jest.
Aha, bo czekaj, bo ja... No mam, mam, poczekaj.
Musisz uważać, nie klikaj prawego przycisku myszy, go się nie używa teraz w kopalni, chyba że chcesz postawić coś, no to tak, to wtedy stawiasz tą pochodnię na przykład, nie?
Dobra.
Masz ogarnięte?
Ale co do mnie mówiłaś wcześniej?
No, że, że po prostu jakby nie używaj prawego przycisku myszy, bo raczej nie będziesz nic stawiać. Więc to żebyś to, żeby tej pochodni nie stawiać przypadkowo.
Ej, a tu mam zbierać? Czy, czy co to jest?
Co, co tam masz? Nie, to jest miedź, to jest miedź. To jest... Chodź, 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 tutaj już się wróć, już się wróć, tam nie ma przejścia.
Dobra.
Ja muszę się tu rozejrzeć, czy tu gdzieś jest jakieś zejście dalej, czy... Wow, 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 tu się wystraszyłem już, bo prawie wpadłem do czegoś, ale dobra, tu jest zejście jakieś. O, mam tu żelazo. Dobra, zbieram to żelazo. Może nam się przyda, na pewno, znaczy na pewno się przyda.
Gdzie jesteś?
Dobra, no ja jestem, widzisz mój nick.
Widzę twój nick.
O, chodź, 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 chodź tutaj, dobra.
Aha, dobra, jesteś.
I teraz lecimy tu, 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 tu jest węgiel, znowu już go kichać. Dobra, tu i tu nie ma przejścia, no jest jakieś przejście, dobra.
Ej, a to... Aha.
Jest jakaś szansa na, na to, że ta kopalnia jednak nie będzie totalną porażką. Ale niewielka jest na to szansa niestety.
A.
Chociaż dobra, to się jakoś tu rozwija. Idziesz za mną, idziesz? Idziesz, idziesz, dobra, chodź. Idziemy tu, idziemy tu. Ej, dobra, dobra, jest, jest, ej, jest szansa. Jest szansa, ta, ta kopalnia naprawdę podejrzanie długo się ciągnie i się powiększa.
O.
Dobra, jest dobrze.
Ej, tu jest wo...
Co?
Gdzie ty idziesz? A, dobra. Tu jest woda.
O, tu jest woda, no. Czekaj, ja zobaczę, dokąd ona prowadzi, nie idź tu. Bo to może być tutaj dosyć ciężkie, żeby... A, bo dobra, możesz iść. Chodź, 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 chodź tu.
Ej, a co to jest? Dobra.
Co tam było?
No takie żelazo, nie wiem.
Chyba miedź, chyba miedź.
Jaki kolor?
Bo...
Jaki kolor ma żelazo?
Taki kremowy. A tak, to żelazo jest, no.
Tak.
No to to jest.
A, widzisz.
No to zbieraj sobie.
Czekaj.
Dobra, to zostawię ci, żebyś zebrała, a ja tu się rozejrzę, co tu jest. Tu jest węgiel, kolejne żelazo.
Ja myślałam, że żelazo jest ciemne.
Eee... Nie, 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 ciemny jest węgiel. Czarny.
Aha, ale jestem niedokształcona. Widzisz.
<laughs> Dobra, mamy tutaj... O kurczę, szkielet.
Ale w rzeczywistości też? W rzeczywistości też?
Co, jest, jest czarny?
No nie.
Żelazo?
No?
No, myślę, że kurczę, no chyba tak, no.
Ciem... Kurde.
Nie, no nie, no jest, jest ten, jest, jest też kremowe, nie? Kurczę, ale tu jest dużo zombiaków. O, ty zginęłaś?
No fajnie, tak?
Jak ty to zrobiłaś?
No bo... Weź moje rzeczy.
Jak ja nawet nie wiem, gdzie ty zginęłaś. Ale jak, czemu, jak ty spadłaś z wysokości? Czemu ty nie patrzysz pod nogi?
No ja... No ja chciałam przeskoczyć to i nie przeskoczyłam.
Dobra, idę zobaczyć, gdzie zginęłaś, bo to może być niezły ubaw. Zara.
No, bardzo zabawne. Ja w ogóle...
Gdzie ty, gdzie ty przeskoczyłaś?
Gdzie ja muszę iść? Poczekaj.
Pewnie tu spadłaś. Nie, no nie. Ej, dobra, nie wiem, gdzie ty jesteś, nie?
No teraz to już jestem przy owcach.
No dobra, ale idź tam znowu, idź w tamtą stronę, bo musisz tu jakoś do mnie dotrzeć.
Dobra, dobra. Ja cię...
Ale ja nie wiem totalnie, gdzie ty zginęłaś.
Ale w ja cię.
A ty miałaś full życie, czy nie?
No nie.
No to czemu nie zjadłaś nic?
No bo... Bo nie wiem.
No jedzenie, jedzenie leczy.
No ale...
Ja, ja widziałem... Dzisiaj nagrywaliśmy odcinek, w którym widziałem, że też miałaś pół serduszka i pełno żarcia w ekwipunku.
No ale może...
Dlaczego nie jesz?
Dobra, no ale może, może miałam jakby dużo jedzenia, jakby, nie, nie wiem. Może byłam najedzona, miałam dużo serduszek.
Nie no, jak, jakbyś była najedzona, to by się wyleczyła.
Czekaj, bo ja nie wiem, czy to było tutaj.
Czekaj, bo ja szukam miejsca, gdzie ty zginęłaś. Dobra, znaleźliśmy to miejsce, gdzie moja siostra zginęła i przyszła do mnie.
No.
Dobra, oddaję ci. Masz to, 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 bij mieczem, nie siekierą.
Nareszcie.
Masz to, to. Dobra, to ci starczy.
Czekaj, bo ja sobie to muszę dać do ekwipunku, jakby, poczekaj.
Czekaj, czekaj, ja, mu, ja mus, musimy zrobić taką akcję, ja muszę przepalić to żelazo. Musimy zrobić ci zbroję, bo ty bez zbroi jesteś totalnie, yy, że tak powiem, bardzo łatwo możesz zginąć.
Przede wszystkim to tobie wiesz, co by trzeba było zrobić? I to jest pierwsze, co tobie zrobimy. Zrobimy ci buty z powolnym opadaniem, tak <laughs> żebyś nie zginęła nigdy od upadku. Bo to widzę, że może być problemem dużym. Dobra, i robimy tak, zrobimy narzędzia, tylko to się musi trochę przepalać, to, to trochę potrwa pewnie. A nie stać mnie... Czekaj, ile masz kobla, powiedz mi?
To jest.
Takiego kamienia, taki... Takie coś, czekaj, takie coś.
Ja nie mam tego w ogóle.
Nie masz w ogóle?
W ogóle.
Dobra, okej. Dobra, to nieważne, czekaj, ja, ja może tutaj wyjdę na górę i zobaczę, czy tutaj gdzieś nie ma, to zrobię jeszcze... Bo nie jesteś... O, dobra, tu zbiorę. Zrobię jeszcze jeden pi- ten piec, bo z tym jednym to będziemy to wieki, wieki robić.
Ej, co to jest? Ej, to są diamenty. To są diamenty.
Co? Gdzie są diamenty? Czekaj, znalazłeś pierwsze swoje diamenty?
No tutaj.
A jesteś pewna, że to są diamenty?
No nie wiem.
Dobra.
Takie czerwone.
A to nie, czerwone nie są diamenty, to jest redstone. <laughs>
Ja nie mogę. A wygląda... Nie. Czemu nie? A jaki kolor?
No, no bo nie.
Aha, taki niebieski. A mogę sobie to zebrać?
Yy, co? No wiesz co, to tam nic ci to nie daje w sumie poza expem. Yy, expem, to jest poziom, to takie zielone, co masz nad, nad przedmiotami nad, pod, tam pod sobą.
Po, poza czym? A.
Dobra, zebrałaś? No i git, bo widzisz, bo który masz poziom? Tam na dole ci piszę. Masz taki zielony pasek.
Je, pierwszy.
Aha, no tak, bo ty zginęłaś. <laughs> No, no to masz pierwszy poziom. Dobra, czekaj.
Zaraz też będziesz miał.
No, no, chcesz się bić?
Hmm?
Tak?
Mm.
No i ja cię zabiję jeszcze jednym ciosem. No.
No
No, zaczęła się bić, no to co miałem zrobić?
No.
Dobra, Tosia, robię ci zbroję. Mam idealnie tyle żelaza, żeby ci zrobić zbroję, więc ją robimy.
Dobra.
Tak, żebyś miała full totalny, więc tak, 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 tak i uwaga, tak.
No. Czekaj, bo ja czegoś... Ja nie mam...
Masz, załóż se wszystko, załóż wszystko.
Poczekaj, bo ja nie mam siekiery mojej.
Znowu straciłeś siekierę? Jestem pewien, że tu będzie gdzieś na dole.
Tak.
A nie, nie ma, ale jest żelazo. To zbiorę, żeby zrobić chociaż kilof nowy, bo mi się zaraz zniszczy. A potrzebujemy na pewno kilof, żeby tutaj zaraz znaleźć...
A! Mi się te...
Co?
Mi się też kilof. Znaczy nie kilof, tylko to drugie.
Czyli co? Siekiera.
Mm, nie, to drugie.
A co, co ty masz drugiego?
No, takie... No nie wiem, jak to się nazywa.
<laughs> No, no...
Chłopakiem nie jestem, to nie wiem.
No.
No, takie...
<laughs> No kilof.
Kilof, no chyba tak, no.
No to mówię, że kilof mi się niszczy.
Ja nie mam. Aha, a ja nie mam kilofa w ogóle.
Jak nie masz? Przecież miałaś.
No bo... No nie mam, tu mi gdzieś wypadł, nie?
Spadł ci tu? Dobra, tu jest, tu jest, tu jest.
Gdzie?
No tu.
Woda? Wodzie...
No to on, czy ty masz prawie pełny kilof. Dobra, bo ty i tak niewiele kopiesz.
No tak, ale się... Ale siekierę mam słabą strasznie. No bo...
No dobra, to, ale ty bij z miecza, nie z siekiery.
Czekaj.
Dobra, już, mam wszystko przygotowane, mogę sobie jeszcze, ja sobie, patrz, dałem ci ten kilof, dałem. To ja robię sobie kilof, bo ja nie mam.
Tak.
Znaczy mi się zaraz kończy.
A mam założyć tą zbroję?
Co? Tak, załóż ją, załóż ją, koniecznie.
O, dziękuję, dziękuję za zbroję. Jak wyglądam?
Jeszcze jest spodnie.
A. Czy nie? Umknęło.
No i teraz, i teraz git, dobra. No to dawaj, w takim razie dalej podróż trwa.
O.
Idziemy tu, tu jest strasznie duża ta kopalnia. O kurczę, tu będzie, cię, tu będzie, tu będzie ciężko. O, jest żelazo. Dobra, czekaj, biorę żelazo.
O, a to?
Że... Co?
Co to jest?
Co?
To!
Czekaj, bo mnie tu zombiak na, na bije. Co? O, diamenty!
To jest!
Dobra, bierz diamenty!
Diamenty!
Pierwsze twoje diamenty, kopię. Masz, masz kilo, więc skopię.
Ale... A, kilofem.
Dobra, ja tu zebrałem żelazo. Brawo, pierwsze diamenty. Tosia has made the achievement, diamonds.
Ja nie! Ale... A nie wiem, ty do mnie mówisz po polsku, czy...
Jeszcze jeden tu jest diament. Nie, po angielsku teraz czytałem, na, na czacie mi napisało, wiesz, że zdobyłaś osiągnięcie.
A, a co to znaczy?
No, że zdobyłaś osiągnięcie, yy, diamenty.
A, no widzisz. Jestem na drugim poziomie.
Brawo, twoje pierwsze diamenty, jak się z tym czujesz?
No, czuję się niesamowicie.
Ej, ja mam strasznie ciemne tego, ciemnego tego Minecrafta, nic tu nie widzę. Ale dobra.
Ale ja w ogóle nie mam tego światełka.
Jak? A, to czekaj, to dam ci tą pochodnię, chodź. Chodź tu, kurczę.
Poczekaj, bo ja nie, nie, nie idę teraz tam, bo tam jest bitwa. Bitwa pod Grunwaldem.
Dobra, na szczęście ja jestem mega świetny. Dobra, uwaga, daję ci jedną. Masz.
O Jezu. No dziękuję, gdzie to jest?
Nie ma problemu, bierz, bierz i szukamy kolejnych diamentów.
O, dziękuję.
Ja też muszę znaleźć diamenty, bo ja nie mam tego achievementu jeszcze na tym serwerze.
Eee, gdzie... Dobra, kto więcej znajdzie diamentów, dajesz. Gdzie ty jesteś?
No to, no ty znalazłaś trzy, no dobra, no to teraz...
O! Yy, co to jest?
Co, znalazłaś kolejne?
Żelazo, żelazo.
A nie, żelazo, już myślałem, że kolejne. Dobra, ja zbieram tu żelazo, tu żelazo, dobra, mam też. No ja żelaza to już znalazłem ogromne ilości, nie?
Boże. Ile ja mam żelazo?
Czekaj, ja muszę diamenty znaleźć, bo to tak nie może być, że ty znalazłaś, a ja nie.
Ja też muszę.
Tutaj ty jesteś, dobra. Wow, tu, jest, tu coś na pewno będzie.
Dobra, nie, muszę to...
Tu gdzieś na pewno...
O, ja cię, ile creeperów. Dobra, nie, ja tam idę, ja idę.
Uważaj, uważaj, bo ja zbieram, <laughs> zbieram ich uwagę na sobie.
Ja szukam, y, bo ja... Oj, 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 oj.
O kurczę, widzę, że na tobie też się coś zebrało.
Ej!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ja mam coś złotego! Co to jest? Złoto! Mam złoto!
Dobra, dobra.
To jest warte coś? Złoto mam. Kurde.
Dobra, Tosia, bo my tu zaraz zginiemy, nie? Ja ci oddałem zbroję.
Ja idę, ja uciekam, uciekam. Ja mam złote, złoto mam. To jest warte coś?
Yy, złoto, no zostaw se, zostaw se. I uważaj na...
Już sobie wzięłam.
O dobra, tu się nasadzają, dobra, ale świetnie, świetnie. Kto wygra? Kto wygra to starcie? Kto wygra to starcie? Jest, dobrze. Nagroda, śmierć. Dobra, świetnie. Teraz idziemy tu. I schodzę na dół, bo tutaj czuję, wyczuwam diamenty, wyczuwam diamentów woń. Woń diamentów czuję ja. Uwaga, gdzie są diamenty? A, na pewno nie tu.
Gdzie ty? Poszłeś na dół? Poszłeś na dół?
Nie, nie, spokojnie, już wracam, bo tutaj jest y, taki ślepy zaułek.
Dobra, ja idę tutaj, a tu muszę... Aha, dobra.
Już wychodzę na górę.
Yy, o, o, złoto! Biorę sobie. Ej, a mogę sobie ze złoto zrobić na przykład zbroję złotą?
Weź se, weź se. Nie opłaca się, bo złoto mało wytrzymało i ono ci się zaraz zniszczy, wiesz?
Czemu? O, To po co ja to zbieram?
Złoto jest nieopłacalne. Dobra, słuchaj, ja muszę znaleźć diaksy. Póki ja nie znajdę diaksów, ja nie kończę odcinka.
Ja muszę znaleźć.
Ty już znalazłaś!
Dobra, no i co? Ja chcę jeszcze. Dopóki nie znajdę, to nie kończymy odcinka, czyli może dopóki ja, ale jeszcze raz, <laughs> ale bo jeśli ja będę musiała szukać, to będziemy ten film kręcić cały dzień, całą noc, bo ja nigdy tego nie znajdę.
No dobra. Nie, dopóki ja nie znajdę, bo ty już znalazłaś. Ale ja już, ale ty już znalazłaś. Ja znalazłem, ja znalazłem nawet, powiem ci, że znalazłem teraz ametyst, więc ja sobie za niedługo robię lunetę.
Trudno. Co to?
No, to jest takie fajne coś.
Ametyst. Aha.
To są takie kryształy fioletowe.
<gasps> O kurczę.
No idź, idź tam, gdzie jest mój nick, to zobaczysz.
Nie widzę twojego niku, ale widzę coś fioletowego. Ło. Ło.
O, no to to jest to właśnie.
Ło. Ja też chcę, ja też chcę. Ja też chcę!
No zebrałem na tyle, no dobra, czekaj, no to zbierzmy w tak, no to, no to zeskocz sobie tu na dół.
Ja też chcę. Ło, i niebieskie, ło! Ale co, dobra, fajnie. Biorę niebieskie.
Dobra, zbieram tego ile wlezie, żeby zrobić jak najwięcej tych lunet.
Może mi się nie przydadzą, ale... Oj, oj, oj.
No dobra, ale dobra, no tyle, tyle, nie kop więcej, bo to i tak jest jakby, to jest za małe, z tego nic nie wypada.
Ale fajne. O!
Dobra, wychodzimy stąd. Idziemy, ja idę szukać diaksów, tutaj nie ma co siedzieć.
No ja też idę szukać diaksów.
No to, to idź. <laughs> Ja teraz już ci nie oddam diaksów, jak zobaczę, to od razu je kopię.
No i co? A co, oddałeś mi niby?
No tak, tamte widzia... Znaczy tamte nie, no tamte, <laughs> tamte zobaczyłaś ty pierwsza.
O! O! Jaram się! Jaram się! Jaram!
Gdzie?
Jaram!
Nie, spalisz się?
Jaram się! Jaram się! Jaram się!
Gdzie jesteś?
Tu!
No wejdź do wody! O!
Dzięki, Filip.
Ty, ty po prostu...
Ło. No bo przez przypadek to było.
Ale ty nie, to, jak, ty nie biegaj jak się palisz, stój w miejscu i powiedz, że się palisz po prostu, bo tak to uciekasz mi.
A, dobra.
Albo ewentualnie biegnij do mnie, a nie, a nie uciekaj ode mnie.
A, meduza świecąca, ale heca.
Dobra. Tak ona się przyda, więc ja ją biorę.
Fajna, fajna. Co, meduza? O, ja też chcę zabrać meduzę. Później się znajdę.
Nie, już nie żyje. Dobra, muszę lecieć przed tobą, bo ty jak zobaczysz diaksy, to mi je wykopiesz.
A, no to... Ej, ej!
Dobra, nie schodź tam na dół. Jak spadniesz, to, to kończ odcinek.
O, okej. Czyli...
Dobra, pokonany.
Próbuję teraz...
Gdzie są diaksy?
Nie, nie spadnę teraz, dobra.
Ja muszę znaleźć diamenty! Halo! Dobra, idziemy tam na dół jednak.
To ja idę.
Chodź, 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 chodź.
To ja muszę.
Chodź.
Czekaj, ale jak ja mam tam zejść?
No, chodź za mną. Rozlałem tu wodę.
Dobra, ale poczekaj. Dobra, poczekaj.
O kurczę, spawner.
Spadam? Mam spadać?
E, tak, skocz do tej wody. Music, dobra, to biorę, to, to, to mi się przyda.
Wow, dam radę, dobra, jest git.
To też.
Ej, co tam masz, złoto? Znaczy, e, diamenty?
Nie, tu jest spawner. Spawner.
Aha.
To fioletowe? O nie, szkielety. Ja stąd idę.
Ze szkieletami uważaj, bo są mocne. Dobra, biorę płytę, chociaż płyty są totalnie niepotrzebne.
I to trzy.
Złote jabłko mam, o kurczę, dobra. Ehm... Dobra, zebrałem co tam się dało zebrać i teraz tak, kurczę, no gdzie są te diamenty?
O, mięsko.
Ja muszę mieć jakiś. O nie, tutaj już ktoś był!
Ja muszę mie... Ktoś był?
Nie, ktoś tu był! To tu diaksów nie będzie.
Czemu? Skąd wiesz?
No bo, no bo widzę, że ktoś tutaj już był.
A ścieżka.
Ale dobra, biorę sobie wiadro lawy, bo mam akurat drugie wiadro, to to jest idealny moment.
Ale ukradł nam to miejsce ten typ. Kto to był?
Znaczy, no to pewnie ktoś był z, nie wiem, Deyv albo ktoś właśnie z tych, tych, z tych osób.
Oj, oj, oj.
Dobra, biorę sobie wiadro lawy w drugą rękę, żeby cokolwiek widzieć. Nie, no dobra, coś tu musi być, coś tu musi być, więc szybko przechodzimy tędy.
Musimy po... Ale powiedziałeś, że musisz znaleźć, więc...
Bo, no tak, no i, no i szukam. Ale czekaj, tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Zaraz mnie atakują, zaatakują mnie, kurde, kurde, kurde!
Jeszcze w lawie zginęłaś!
Do lawy mnie wrzucił.
Dobra, diaksy, diaksy, zabrałem.
No bo on mnie wrzucił do tej lawy, ten głupi.
Nie!
Bo mnie spalą mi te rzeczy.
Wow!
Ja cię...
Wow!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Dobra, Tosia, nic, trzeba kończyć odcinek, zdobyłem diaksy, po prostu twoje. <laughs>